This is a hard one.
Cześć, hej, siemano, z tej strony Ecik, witam was w drugim odcinku The Forest. A więc tak, mamy tutaj rano, tutaj zbudowane ta chatka mała, ta chatka sratka, możemy spać. Trochę tu ogniska pociepiemy i tak. Od samego początku zauważyłem, że mam tu od cholery, od cholery wam mówię, królików, więc pomyślałem, że może postawię tutaj gdzieś klatkę, znaczy nie klatkę, to co kurde, pułapkę, o, pułapkę złapię, tak. Pułapkę najprawdopodobniej zrobię na króliki. Tutaj ona jest. Stawimy sobie może ją, żeby była niedaleko tutaj. Dobra, więc na razie to pozbieramy trochę patyków. Więc tu ciep. Jeb z kamienia. Ciep. I kolejne drzewa. Ciep. I kolejne. Ciep. O, już mam za mało. Ale patrzcie, ja to doniosę. Niosę, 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 niosę. Pym. Trzy, pym, pym. Dobra, jeszcze parę nam tu zostało. I też widzę tutaj Photoshopy. W Photoshopie do nogi. Cię kurwa złapie, to będziesz miał. Więc no, jak na razie plan to zrobić tą pułapkę, a później to już się pomyśli. Może coś większego w końcu. Jeb, a to chuj. Widzicie, kurwa, 4 skurwysyny. Polne zapierdalacze. Photoshop. Spierdoli zawsze. Dobra, myślę, że już wystarczy. I liczę na to, że złapę w chuj tych rabiców. Polnych zapierdalaczy. Kicaje jebane. Dobra. Macie się łapać w to skurwysyny. Kurwa, te photoshopy to mnie wkurwiają tu. Kurwa, złapę tych chuj. Patrz no. Po wodę spierdolił i biegnie dalej. O, kurwa. Dobra, co tu można zbudować?
Tutaj jakiś tam syfy. Deadfall Happy Birthday Trap. A na czym on polega? Nie wiem. Ogniska nie muszę. Sheltery. Co to small cabin? Czy ja w tym mieszkać mogę? Pewnie nie. To nic ciekawego. Tu też. Łódków mi się nie chce. Ło. Oj. Co by to wybudować? Co to jest? Useful trap that requires wooden area. Nie wiem, czy to nie łapie tych cepów. Co to jest gazebo? Chuj wi, na serio. Nie wiem. Nie wiem, co to zbudować. Może po prostu sobie zrobię. Patrzcie, już polny zapierdalacz się złapał. Tej. Kajon. Czemu ja cię podnieść nie mogę? Tylko mogę cię zapierdolić, o. Patrzcie. No dobra, taki też może być. Łożeś mnie wystraszyła tej tempa cipo, ty! Kurwa, wyskoczyła znikąd, kozak pierdolony. Chodź tu, dziwko. Jeb, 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 jeb. Kurwa, będzie mi tu wyskakiwać. Wypierdalaj. A wezmę se twoje ciało. Masz fajną dupę. No, przyjemności po programie. Hej, kurwa, zaj. Dobrze jest. Chyba coś czuję, że się przeniosę stąd. Dobra. Roztworzyłem, to czekam na kolejnego kicaja. Patrzcie, kolejna cipa. Łożesz chuj. Muzyka, ja się kurwa boję, bo mnie tu wyskoczy. To jest ten zwiadowca cały. Idę jej wpierdolić. Spierdoliła. Głupia cipa. Dobra. Photoshop! Chuj. Dobra, a więc teraz tak. Jeśli zwiadowca was chyba znajdzie, to nie wiem, czy nie jest tak, że później nie przychodzi do ciebie ich więcej. Więc defensive zwalę. Pierwszy. Od razu se pobudowuję. Halo? Stachu? Nie ma.
No dobra. Tylko wiem, że na pewno w tym odcinku nie uda mi się wszystkiego zrobić. No trochę tutaj tego jest. Dobra. A ja będę miał niewidzialny mur defensywny, więc odpierdolcie się ode mnie. Wy. A ja nie mogę tutaj tej kicajki zablokować. Czekaj ta. To się wypierdoli. To też można wyjebać. Tak tylko wokół siebie zrobię, tak żeby mi tu nie wchodzili. No patrzcie, kurwy. Nie mówiłem? Najebało ich się tutaj, kurwy. O. Cwane. Ja tu mam rabity ze sobą, nie kozaczyć mi tu. Oni się dymią. Dymią się, dymią. Szalone cypy. Ciekawe, co by się stało, jakbym tak do nich kurwa podbiegł. Pewnie by mi wpierdolili. Heh. Patrz, rabit. Taki chuj. Nie wiem, co oni tam odpierdalają, ale ja się coraz bardziej boję. Było zajebać ją od razu. Tępą szmatę. Złamała mi serce, porwała mi duszę. No nie, R miałem klikać. I za to ją kurwa sznurem uduszę. Okej. Nie, bo tu kurwa, ja tylko się tu będę bronił, więc chuj. Patrzcie, oni już idą w moim kierunku. Oni tu już idą, oni już tu gangbanga planują. A za dużo jest, to ja się schowam. Ja się boję. Trzymaj tam mnie. Co? Tym pacipa myśl was okłamała, co? Ożysz, kurwa. Jesz. Oj, oj, oj. Gangbang. Pójdź tam mnie, ptaki ratować. Tej, on trzyma jakaś siekiera. Oni chcą mnie obrzezać. Tu jestem! Tańczy!
O, coś takiego mi pasuje, co nie? To może jakie łuknu se ciepna? Trochę rotacji dodać, no bez przesady. No dobra. Kolejny defensive wall. Ej, kurwa tu. To trzeba jakoś skomponować. Czekaj, czekaj. No kurwa. Ja sam to zrobię. Nie rozkazywać mi. Proszę. Moja niewidzialna chata. No patrz, to oni tu wracają. Jeszcze mnie tu deszcz będzie padał. Wy się deszczu, znaczy woda boicie. O, pierdolę sobie coś. Chuj, to takie nierówne, ale nie wejdą. No patrzcie. Skurwysyny. Zaczaili się na biednego Ecika. Ja tu potrzebuję pomocy. Ile jeszcze tych kicaj tu przyjdzie? No w sumie lepiej. Ej, photoshopy! Albo ja wiem, co ja zrobię. Ja się nie boję. Albo kurwa, czekajcie, bo ja tu mam rabita na gotowaniu. Dobra, mogę biegać. Chodź się, skurwysyny. Będzie tam i tu. Ja se idę spokojnie drzewo jebać. Jak zrobię to wszystko, to się nie będę bał. No chyba, że mi zaraz tu jakieś suki wyskoczą. To się osram. Czekajcie, bo napiję się Coca-Coli. No lecimy, lecimy.
Lecim w ciul. Trzeba tu stawiać i stawiać. Coś czuję, że oni tu będą chodzić i mnie nękać. Do końca. Musiała tym pacipa się znaleźć. Ja jej wypierdolę, jak ją znajdę. Ja tu się patrzę, bo nie chcę się wydrzeć na odcinku. Się osram. W tamto się obal. Kurwa nie. W tamto. Nie. No i patrz, ta drzwi już są zrobione. Normalnie. Luksus. Więc tak, w sumie to już byłby koniec odcinka drugiego. Tak, w trzecim odcinku będzie kontynuacja budowy, tylko po prostu timelapsuję wam to, a później będziemy, nie wiem, może zwiedzać albo coś. Ale na pewno w trzecim odcinku będę kończył tą budowę tutaj tego muru ochronnego i tej reszty, tylko wam to po prostu timelapsuję i będzie spoko, nie ma co się martwić. Więc tak, dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Yo!